W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Wpuść mnie, Wandziu! To ja, Jadzia!
Ha! To ty tak twierdzisz. Dlaczego mam wierzyć, że jesteś tą, a nie inną, skoro nie pamiętasz hasła do tajnego klubu?
Nunga! Nunga! Hasło brzmi nunga.
Nie masz prawa znać naszego hasła!
<laughs>
To ty zdradziłaś mu nasze hasło!
Niby jak? Przecież go nie pamiętam!
Nunga, nunga, nunga! Co jest? Wpuść mnie!
Nie wpuszczaj go, Wandziu!
Muszę, głupia! Takie są reguły. Nunga nu! Teraz go wpuścimy, a potem się go pozbędziemy. No dobra, wszedłeś, a teraz wynocha.
Zabezpieczeń klubu Purpurowej Czaszki nie ominęłybyście tak łatwo.
Czyżby? Weź jeszcze jedno.
Damianek! Damianek! Gdzie się podział ten robal? O! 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 Moje czekoladowe ciastka! Nie!
Koszmarny Karolek i Tajny Klub.
Przecież to ja odkryłem hasło dostępu do tajnego klubu Wandzi.
Tak, ale później, Robalu, samowolnie wszedłeś z warty.
Wcale nie. Jadzia poprosiła mnie o szklankę wody i... O!
Przygotuj się na regulaminową karę klubu Purpurowej Czaszki.
Idzie!
Nie zachowuj się jak dziecko, to tylko woda.
O nie, Wandziu, to woda pod ciśnieniem.
Karolku, czy ty musisz być taki koszmarny?
Przecież nie zrobiłem nic strasznego.
Dlaczego nie możesz grzecznie pobawić się z Damianem?
To nie ja zacząłem.
Nie obchodzi mnie, kto zaczął. Baw się grzecznie, bo pożałujesz.
To niesprawiedliwe.
Co się z tobą dzieje? Masz jakieś kłopoty?
Jeśli nie będę grzeczny, to zlikwidują mi fort.
O nie!
O tak, a na jego miejscu posadzą więcej warzyw.
Och, to wrednie podłe.
Tak, wrednie podłe.
Bo <laughs> nawet warzywa nie chciałyby wstąpić do twojego głupiego klubu. <laughs>
W porównaniu z moim, twój klub śmierdzi jak szufelka do sprzątania psich kup. Każdy wie, że klub Purpurowej Czaszki jest najlepszy.
Tak myślisz? W takim razie udowodnij.
Ty wyzywasz mnie? Śmiało, wyzwij mnie!
Dobrze, w takim razie wyzywam cię.
Ogłaszam wszem i wobec, że dziś odbędzie się seria wyzwań, które jasno dowiodą, którzy z nas są
Najlepsi?
Najlepsi! Tajny klub! Hurra!
O, albo Klub Purpurowej Czaszki, hurra!
Niech zwycięży najlepszy!
Drgnęła?
Och, możemy to mieć wreszcie za sobą.
Zaraz zacznie wrzeszczeć.
Niedoczekanie.
O, no dobra, może macie coś jeszcze?
Jeden punkt dla tajnego klubu!
Ostatnia szansa. Przyznasz, że mój klub jest najlepszy?
Twój klub jest badziewiasty. To wszystko, na co cię stać?
Nie, to nie wszystko, na co mnie stać.
Coś jeszcze?
O! Jeden punkt dla klubu Purpurowej Czaszki! Hurra!
Gotowa?
Gotowa.
Gotowa!
Gotowy?
Gotowy.
Ach, oboje jesteśmy gotowi. Zacznij wreszcie odliczać.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O!
No i co teraz?
Czas na zlewki.
Aj. Moje będą najobrzydliwsze na świecie.
A moje będą najobrzydliwszymi, najbardziej cuchnącymi pomyjami na świecie. Co to jest?
Mój sekretny składnik.
Odejdź, Kiełek, odejdź! Mój sekretny składnik. <laughs>
<laughs> To dla ciebie. O! Zapomniałam o tym. <laughs>
Mogę zrobić to samo. Ja nie brzydzę się.
Ja też nie. Powiedzmy im, że remis.
Dobrze.
Co zrobimy z tym paskudztwem?
Damianku!
Jadziu! Podano do stołu!
Podano do... Aha! Mam cię! Poddaj się! Przyznaj, że mój klub jest lepszy!
Niedoczekanie!
Ej, nie ruszaj mojej flagi!
Przyznajesz, że mój tajny klub jest lepszy?
Nie.
I że klub Purpurowej Czaszki jest kupą cuchnącego kompostu?
W życiu!
Jadziu!
Dobra, dobra, tajny klub jest lepszy. Tajny klub jest najlepszy!
Tajny klub najlepszy! Tajny klub najlepszy! Tajny klub najlepszy!
<laughs> Oszukiwałaś, więc to się nie liczy. Nie puszczę cię, dopóki nie przyznasz, że klub Purpurowej Czaszki jest najlepszy.
Przyznaj.
Klub Purpurowej Czaszki jest najlepszy!
Tak! Jesteśmy najlepsi! Co?
Już! Ciągnij, Jadziu!
Przestańcie! Przestańcie! Nie!
W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
O, patrz, króliczku, pani zadała nam dodatkową pracę domową. Ura! Lubię dodatkowe prace domowe. Karolku, powinieneś pukać.
Przecież puknąłem. Nogą. Gdzie jest mój raper saper?
Skąd mam wiedzieć?
Albo powiesz, gdzie on jest, albo przyczepię królika do ściany.
Królik!
Wkurzyłeś mnie!
O, ojej!
Mamo! Ratuj! Mamo! Mamo!
Karolku, mama cię nie usłyszy, jest w ogrodzie. Możemy tu siedzieć godzinami.
No nie! Mam tu siedzieć godzinami z tobą i z głupim królikiem? Nie!
Koszmarny Karolek w potrzasku.
Karolku, ale tu jest ciemno. Karolku, co ty robisz?
To kije taty. A tu jest za ciemno, żeby grać w golfa.
Za mną, robalu.
Mamo!
Mamo!
Mamo, wypuść nas!
Mamo! Wypuść nas! Mamo!
Mamo, jesteśmy uwięzieni!
Mamo! Jesteśmy uwięzieni! Ratunku!
Mówiłem, że nas nie usłyszy.
Dobra. Nie ma takiego więzienia, z którego ja bym się nie wydostał. Podsadź mnie.
A co ze mną?
Pewnego pięknego dnia znajdą cię. A teraz podsadź mnie.
Nie, bo mnie tu zostawisz. O, mój królik!
Podsadź mnie, no!
Widzisz królika?
Przestań wreszcie o tym głupim króliku!
Karolku, nic ci nie jest? Nie zdjąłeś go z regału?
Bo co? To wszystko przez ciebie.
Przeze mnie? Przecież to ty mnie goniłeś.
Bo mnie do tego sprowokowałeś, więc to twoja wina. Odkąd się urodziłeś, wszystko niestety jest przez ciebie.
Ale byłem uroczym bobasem.
Byłeś okropny. Robiłem co mogłem, żeby się ciebie pozbyć. Próbowałem wszystkiego. Ale za każdym razem, gdy wymyśliłem kapitalny plan, wpadałem w tarapaty. Właśnie przez ciebie!
Ale ja naprawdę nie miałem z tym nic wspólnego.
Oczywiście, że miałeś. Urodziłeś się.
I to ma być moja wina?
Czemu ja w ogóle z tobą rozmawiam? Wynoszę się stąd.
Nie, Karolku, nie możesz zostawić mnie tu samego.
Właśnie, że mogę. Wydrążę sobie drogę ucieczki. Och, głupia łyżka. Dobra, dość tego. Teraz musi się udać.
Karolku, nie możesz mnie tu...
Jesteś naprawdę podły.
Nie jestem. Ja po prostu cię nie lubię.
To nieprawda, przecież mnie uratowałeś.
Uratowałem? Kiedy?
Jak byłem mały.
Odejdź, psie! Kazałem ci, idź precz!
Nie bądź koszmarny, Karolku. Przez ciebie Damianek znowu płacze. Ostrzegałam cię.
Nie, mamciu. Patrz, zły piesek. Uratowałeś mnie. Jesteś bohaterem.
Nigdy cię nie ratowałem. Przepłoszyłem tego psa, bo chciał zjeść pana Zabija. Krzyczałem na niego, by bronić pana Zabija. Nie ciebie.
To nieprawda. Ty uratowałeś mnie.
Nie obeszłoby mnie nawet, gdyby ten pies odgryzł ci nogi i nos. Nie obeszłoby mnie... O? A? O?
Króliczek!
O? Nie! O! Czy wiecie, ile ja już tu leżę? Od wczoraj, a dzisiaj zapomnieli mi dać śniadanie. Kiedy dacie mi śniadanie? Nie! Uff, mało brakowało. Ej, a co z moim śniadaniem? Zaraz będzie obiad.
Już jest pora obiadu, ale ty nie możesz jeść, dopóki nie przejdziesz badań, więc przestań naciskać dzwonek.
To niesprawiedliwe! W szpitalach zawsze dają wstrętną galaretkę. Chcę swoją wstrętną galaretkę! Przynajmniej nie chodzę do szkoły. To sprawiedliwe. Nie chcę wizyt.
Karolku, twoja mama pozwoliła cię odwiedzić. Jak się czujesz?
To zależy. Chce mi pani coś zadać?
Nie.
To czuję się dobrze.
Świetnie. Bardzo się zmartwiliśmy, gdy usłyszeliśmy, że zatrzymano cię w szpitalu. Prawda, Wandziu?
Tylko pani. Och, czy możemy dać mu tę laurkę?
Jaką?
Klasa zrobiła ją dla ciebie. Nawet ja się podpisałam. Jest na niej napisane „Zdrowiej, bohaterze”.
Jesteś bohaterem, Karolku. Uratowałeś braciszka.
Już się rozniosło?
O!
Nie przyjmiesz laurki? Ty niewdzięczny prosiaku!
Wolałbym dostać coś do jedzenia.
Przykro mi, ale chyba nie wolno ci jeść.
Nie, zrobią ci tomografię głowy, bo nie są pewni, czy masz mózg. Och, wynoszę się stąd!
Wracaj do zdrowia, Karolku, a jeśli twoi rodzice uznają, że powinieneś zostać trochę w domu, to nie mam nic przeciwko temu.
Wow, ale porażka! Mam zszarganą reputację. Jeszcze trochę i nazwą mnie bohaterskim Karolkiem. To niesprawiedliwe! Jestem strasznie głodny! Kiedy ktoś się tym zainteresuje? Sam muszę się zatroszczyć o siebie.
Proszę się nie martwić, to rutynowe badanie. Potem mogą go państwo zabrać. Na szczęście.
O. Karolku, już ci lepiej?
Tak, masz pieniądze?
O, tak. Nie.
Słuchaj, uratowałem ci życie, co nie? W zamian chcę tylko trochę pieniędzy. Już!
O, no dobrze. Ale nie możesz wychodzić z sali. My będziemy się tobą opiekować.
Tak, tak.
Chodźmy, Karolku.
Zgoda. Ale zanim wrócimy, chcę ci pokazać coś bardzo ciekawego. <laughs>
Karolku, pan doktor powie... O, gdzie jest? Gdzie jest Damianek?
A, uczta godna króla i bohatera. <laughs>